Trzydziesta niedziela zwykła. W pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości Syracha przypomina nam Pismo Święte o tym, że Pan Bóg jest sędzią, który nie ma względu na osoby. Chodzi o to, że tak jak dzisiaj, tak i w starożytności była taka tendencja, żeby bardziej być po stronie bogatych, bardziej być po stronie tych, którzy mają władzę. Natomiast Pismo Święte przypomina, że Pan Bóg będzie po stronie biednych, skrzywdzonych, po stronie sieroty, wdowy. To jest taki bardzo mocny głos, zwłaszcza że ludzie mogli się czuć nieraz odrzuceni przez społeczeństwo albo skrzywdzeni, nie mogli dojść racji, bo nie mieli wystarczająco pieniędzy albo wystarczająco układów. Dzisiaj można powiedzieć, że sprawiedliwość jest troszeczkę na wyższym poziomie, ale przecież i dzisiaj zdarzają się sytuacje, że ktoś został pokrzywdzony, skrzywdzony i, i przecież tak naprawdę nie uzyskał sprawiedliwości na tym świecie. Że ktoś może mieć wrażenie, że naprawdę ludzie go, go wyautowali albo zrobili mu jakąś ranę, czy złość, czy boleść i, i nie ma w kim szukać pomocy. Bóg jest tym, w którym ostatecznie mamy szukać pomocy. Oczywiście trzeba starać się, żeby sądy były sprawiedliwe, ale trzeba też my jako ludzie wierzący mieć tą nadzieję, że pamiętaj o tym, że nawet jeśli przed ludźmi nie, nie uzyskasz sprawiedliwości, to Bóg zna twoje serce, Bóg zna twoją sytuację. Zwracaj się do Pana Boga, On zawsze będzie po twojej stronie. Psalm trzydziesty czwarty mówi między innymi o tym, że, że psalmista chce chwalić Pana Boga i mówi: dusza moja chlubi się Panem, dusza moja chlubi się Panem. Wychwala Pana, śpiewa nawet Alleluja, można by powiedzieć dosłownie. Dusza, życie, tchnienie, krtań, można powiedzieć, jak człowiek nawet śpiewa, to aż, to aż słychać przecież, jak, jak, jak d, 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 gra ta część ciała. To wszystko jest taki bardzo prosty znak pokazujący, że naprawdę ten człowiek się nie wstydzi Pana Boga i on się tym Panem Bogiem chwali. My się wieloma rzeczami w życiu chwalimy. Chwalimy się dziećmi, chwalimy się domem, chwalimy się sukcesami naukowymi, chwalimy się podróżami, chwalimy się osiągnięciami w pracy, chwalimy się wyglądem. Ludzie różnymi rzeczami się po prostu chwalą. I czy się chwalimy Bogiem? Ja to mam takiego Boga, który naprawdę daje mi pokój serca. Ja to mam takiego Boga, który daje mi taki spokój, że wiem, że po śmierci jest życie. Ja to mam takiego Boga, który daje mi taką pewność, że ja wiem, że, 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 że chociażby mnie ludzie tutaj nie zrozumieli, to On mnie zrozumie. Czy ja się potrafię chwalić Bogiem? Czy to jest jakoś dla mnie naturalne, że, że mam się naprawdę kim chwalić? Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do, Tymosz, do Tymoteusza, również drugim, Święty Paweł mówi o tym, że w dobrych zawodach wystąpił, bieg ukończył, wiary ustrzegł. W dobrych zawodach agonia, agonizomai, to jest walka, to jest naprawdę taka, taka mocna walka. Życie nie jest jakimś taką, można powiedzieć, miejscem, kiedy się nie walczy. Nie, tu jest bardzo mocna walka, ale Paweł mówi w dobrych zawodach. Można by przetłumaczyć pięknych zawodach. To samo w innym z swoich listów powie podobnie, że, że będzie mówił o dobrych, w dobrych, w dobrych, walcz w dobrych zawodach, czy w pięknych zawodach. Chodzi o to, żeby nie tylko starać się o wiarę, chodzi o to nie tylko, żeby walczyć o to, żeby, żeby zostać w tym życiu chrześcijaninem, żeby też walczyć o to, żeby te nasze wartości, które, które Bóg dał ludzkości, żeby przekazywać innym, ale żeby ta walka była dobra, żeby ta walka była piękna. Bo jak oglądamy sport, to widzimy, że można być super piłkarzem na przykład, ale można naprawdę fatalne robić faule, po prostu być brutalnym i zachowywać się nie fair w każdej dziedzinie sportu. I my z obrzydzeniem patrzymy na tych, którzy biorą doping, którzy oszukiwali, bo to nie była dobra walka. I chodzi o to, że jak my się staramy o wiarę w swoim życiu, czy w innym, czy w tych różnych dyskusjach, nieraz nawet internetowych, to żeby sobie zadać pytanie, czy to jest piękna walka, czy to jest dobra walka, czy to jest uczciwa walka, czy to nie jest poniżająca walka drugiego człowieka. Że tak, trzeba starać się o wiarę, ale żeby to staranie się było naprawdę dobre, naprawdę piękne. Ewangelia opowiada przypowieść o dwóch ludziach, którzy przyszli do świątyni, żeby się modlić. Ciekawe, że ten, który się niby lepiej zachowywał, faryzeusz, który miał lepsze preferencje, można powiedzieć, był bardziej świętym po ludzku, miał więcej punktów zdobytych, że on jakby zdobywa swoje punkty na podstawie porównania się z innymi. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że nie jestem jak inni, że nie jestem nawet jak ten tutaj po prostu celnik. Celnik się nie porównuje, tylko mówi: Panie, ulituj się nade mną, miej litość nade mną grzesznikiem. Wydaje się, że to, co bardzo często ludzi gubi, że nie potrafią żyć swoim życiem, ale jakby swoją wartość zdobywają przez to, że niszczą innych. O, nasza msza święta jest lepsza, nasza modlitwa jest lepsza, o, nasze postrzeganie lepsze, tamci to są źli, że, że jak, tak jakbyśmy po prostu <laughs> nie potrafili normalnie funkcjonować. Tak, lubię tą muzykę, może ty lubisz inną, to jest twoja sprawa. Natomiast ja się koncentruję na tym, co jest moje. Lubię ten rodzaj liturgii, lubię ten rodzaj modlitwy, lubię tą wiarę, czy ten kościół, bez takiego po prostu poniżania innych. To jest szalenie ważne, żebyśmy się cieszyli Bogiem i wiarą bez poniżania innych. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.